Boksie. Podchodzi teraz do maszyny Kora. Również zajęła swoje miejsce. Podchodzi teraz Greek Sphere. Jest również Kinel. Podchodzi teraz Bachtanka. Jest i jeszcze na końcu True Girl. Wszystkie klacze są już w maszynie startowej. I wystartowały. Dosyć równy start. Na prowadzeniu jest teraz Medicina, najbliżej bandy. Wielkie brawa, długi dystans, 2400 metrów. Medicina z przodu, za nią True Girl, następnie jest Greek Sphere. Za Greek Sphere jest Kinel, następnie Kora i stawkę zamyka Bachtanka. Na prowadzeniu niezmiennie Medicina, za nią True Girl, następnie Greek Sphere, Kinel. Na piątej pozycji jest Kora, stawkę zamyka Bachtanka. Stawka troszkę się rozciągnęła. Na razie bez zmian na prowadzeniu. Cały czas Medicina, nie odstępuje jej True Girl. 2-3 długości za nimi galopuje Greek Sphere. Następnie kolejne 2-3 długości Kinel. Za nią Kora i Bachtanka na końcu. Jeszcze około 1,5 kilometra pozostało do celownika. Medicina i True Girl. Te dwie klacze nieznacznie oderwały się od stawki. Na trzeciej pozycji galopuje Greek Sphere. Na czwartym miejscu jest Kinel, do przodu przesuwa się teraz Bachtanka, jest piąta, już czwarta i na ostatniej pozycji Kora. Cały czas Medicina galopuje jako pierwsza, za nią True Girl, jeszcze 1200 metrów pozostało do celownika. Greek Sphere jest na trzeciej pozycji, Bachtanka tuż za nią, na ostatnim miejscu jest Kora, konie wchodzą teraz w zakręt. Za moment schowają nam się za laskiem, ale cały czas na prowadzeniu jest Medicina, ale już teraz wyprzedza ją True Girl i to ona będzie dyktować warunki. True Girl na prowadzeniu. Na drugiej pozycji melduje się już w tym momencie Greek Sphere. Czeka nas zaciekły pojedynek i prosta finiszowa. 550 metrów do celownika.
True Girl na prowadzeniu, atakuje ją Greek Sphere, goni jeszcze Bachtanka, goni Kinel, True Girl i Greek Sphere. Greek Sphere już na prowadzeniu, na 300 metrów przed celownikiem. Greek Sphere, True Girl i Bachtanka. Greek Sphere oddala się, wydaje się, że oddala się od True Girl. 100 metrów, Greek Sphere pewnie galopuje po zwycięstwo. Greek Sphere zwycięża Nagrody Konstelacji na drugiej pozycji. True Girl walka o trzecie, Bachtanka trzecia, na czwartej Kinel i na ostatnich pozycjach Kora oraz Medicina.
Greek Sphere i jockey Antonio Fresu jako pierwsi zameldowali się w tej gonitwie na celowniku. Teraz oczywiście musimy poczekać, aż sędziowie zatwierdzą oficjalny wynik tej gonitwy. Wtedy dekoracja zwycięzcy na padoku. Przed nami dziś jeszcze jedna gonitwa, gonitwa siódma dzisiejszego dnia wyścigowego, gonitwa dla trzyletnich i starszych koni drugiej grupy na dystansie 1700 metrów. W stawce tej gonitwy zobaczymy 5 koni, bo dwa, przypomnę, z gonitwy zostały wycofane, to bardzo ważna informacja. Nie wystartuje w tej gonitwie oznaczony numerem 1 koń Malory i oznaczony numerem 7 koń Szamet. Malory 1 i Szamet 7 nie pobiegną w gonitwie siódmej. Czekamy teraz na